Get out of hand. Wymykać się spod kontroli. Reklama. Już wkrótce premiera kursu audio. 70 popularnych idiomów amerykańskich i wyrażeń potocznych. Autorski system utrwalania wyrażeń, aż 2,5 godziny nagrań, skuteczne metody zapamiętywania, kolorowa książeczka PDF gratis. The party got out of hand and the guests demolished the living room. Impreza wymknęła się spod kontroli, a goście zdemolowali salon. This has gotten way out of hand. We have to eat prawns instead of salmon. To naprawdę wymknęło się spod kontroli. Musimy jeść krewetki zamiast łososia. To say it got out of hand is a bit of an understatement. Powiedzieć, że wymknęło się to spod kontroli, to mało powiedziane. Do you feel that your laziness is getting out of hand? Czy czujesz, że twoje lenistwo wymyka się spod kontroli? Have you ever had a hobby that just got out of hand? Czy miałeś kiedyś hobby, które wymknęło się spod kontroli? That was the moment when the situation in the Fukushima power plant got out of hand. To był moment, kiedy sytuacja w elektrowni Fukushima wymknęła się spod kontroli. Przetłumacz. Jak widać, sytuacja w Ameryce wymyka się spod kontroli. As you can see, the situation in America is getting out of hand. To nie była nasza wina, to jakby po prostu wymknęło się spod kontroli. It wasn't our fault. It kind of just got out of hand. Zapraszam Cię na TikTok, angielskizwerwą.pl oraz Instagram. Dziękuję Ci za czas wspólnej nauki. Do usłyszenia. Cześć.